Pierwszy autograf pan Sławomir Węgrzyński dostał 40 lat temu od Bohdana Smolenia. Wówczas jednak jeszcze nie myślał, że zbieranie podpisów stanie się jego największą pasją. Ten pierwszy przeleżał w szufladzie ponad dwie dekady.
Przez przypadek później w 2007 roku, 6, 7, byłem na festiwalu Dwa Brzegi w Kazimierzu Dolnym i od tego się zaczęło.
Radomszczanin wspomniany festiwal odwiedza co roku i kolekcjonuje podpisy aktorów, reżyserów, piosenkarzy, pisarzy czy naukowców, bo w jego kolekcji jest też kilkoro laureatów Nagrody Nobla. Kolekcjoner wykorzystuje każdą możliwą okazję i jest wszędzie tam, gdzie artyści są na wyciągnięcie ręki.
Że nieraz się czeka godzinę, dwie, trzy, żeby z danym aktorem zamienić chociaż słowo. Naprawdę to są wspaniali ludzie, można z nimi o wszystkim porozmawiać.
Wiele podpisów pomogli zdobyć mu znajomi, też kolekcjonerzy. O część, głównie artystów z zagranicy, prosił listownie. Z powodzeniem wśród najbardziej znanych nazwisk na liście pana Sławomira jest chociażby Woody Allen.
Żona się śmieje z jednej strony, bo mówi: człowieku, ty masz 55 lat. Ale to nie, to dla mnie to jest frajda, że ja sobie wyjdę, że próbuję to zdobyć. Nieraz wychodzę, no nie ma mnie 3-4 godziny. No ale wracam uśmiechnięty, bo mam z danym aktorem zdjęcie.
I całą masę udokumentowanych wspomnień, to już kilka grubych segregatorów, a radomszczanin jeszcze ostatniego słowa z pewnością nie powiedział.